Używając linku w opisie możecie dostać do dwudziestu pięciu procent więcej przy wpłacie. Ej, Selele, Filipe.
Wiedziałem, Pongowski, że to ugrasz. Wiedziałem.
Wiedziałeś? To może jakiś klanik, jakiś miksik, coś tego.
Wiedziałem, od razu. No kurwa.
Jadłem dużo, no znaczy tak bardzo dużo, ale dużo. Cześć. No i ty zawsze koren dobre. No i wróciłem, no i co? <laughs> Odpoczęli, no tam chuja odpoczęli. <laughs> Już jestem, będę męczył was dalej. Żyję, ten kanał. Ja żyję. Ja tęskniłem Niedźwiecki, a wy? Kupiłem kilka pocztówek, ale drogie były, więc nie mam dużo. Tylko elita dostanie.
Lepszą
Baterie naładowane, wyładowane w chuj. Ja pierdolę, codziennie słońce. Musiałem dużo jeść, ciężko się chodziło z pełnym brzuchem. Z rano wstawać musiałem, bo od siódmej do dziesiątej śniadanie. Później pływać musiałem. Tragedia, dobrze, że wróciłem. Jadłem dużo. No znaczy tak bardzo dużo, ale dużo przytyłem, bo w sumie nie wiem.
dalej.
No, jakiś deal odpalony.
One more bot.
Mateusz Pongowski ma w dupie włoski, jak było na Sycylii. Pozdrawiam serdecznie i całuję rączki.
Nie, ja pierdolę cheater. Ja pierdolę, guys. Cheater, banana.
Too long.
O, Polak chyba, like wodka ma. Gdyby nie wakacje, no z... Możliwe, że byłoby. Co tam się dzieje? Co on w ogóle robi? Możliwe, że byłoby dwa kasubów. No niestety. Nie ma na razie nowej emotki. Odjebani są oni wszyscy.
Dawaj, Pongowski.
Jadę z nimi, byku. Kurwa jebana! Ale się wcelował. Siema, no. <laughs> Trochę nie...
Eluwina?
Elu, Eluwa Neo, to ty? Ty, Neo faktycznie gra.
No wiadomo.
Siemanko Filip, co tam? Jak tam po fazę?
No tak średnio bym powiedział.
Nie, dobrze było. Szukasz klanu dalej? Masz już coś?
No.
Masz coś?
No wiadomo.
Gdzie będziesz grał?
W C L G.
Uuu.
Amerykańskie?
No.
Przeprowadzasz się do Stanów, czy stąd będziesz grał?
Stąd na razie. Ty streama masz?
Czekaj, czekaj. Tata, a co to nie było, to było takie top secret? Czy...
O kurwa, no to słabo.
Nie no. Bo pomyślał, że beka.
Połowę ma.
Boila, boila! Nice, Filip! Profesor, co?
Jazda.
Pokaż, Filip, jakieś heady. Co się fazy nauczyłeś? <laughs> Gram z Neo Matchmakera. Albo gram z Neo Matchmakera. I zobaczymy, jaki to by miało wpływ na słupki. O kurwa.
Co tam, Pongowski, z jakiegoś robisz tego challenge'a, tak?
No, robię Road to Global. Z Silvera.
I od, od Silvera, tak?
Mhm. Ale szychę przyjąłem. A ty co robisz? Nam tak se pykasz dla beki? Na Matchmakerze?
No.
Patrz na to, raz, dwa, trzy. Szkoda, że nie mój, ale wyczuty.
To jako zagramy, co jedno? Rzucisz pistola, Pongowski?
Jak mówisz, Fifi, ty się znasz. Ta, co chcesz?
No to dawaj, kurwa, dygielka.
Digielka?
Jazda.
Jak ty z digielka nie zabijesz, Filipę? Czy zabijesz dobre z digla?
Najlepszy. Zaraz po tym, po Niko.
No to dawaj, heady. Oglądam, Filip.
A, <laughs> dwóch tam jest, uważaj.
<laughs> Filip! A się wypier... Na plecy.
Cicho.
Dobre, dobre. Śmieszki.
Śmieszki, fiszki.
Ja kampuję.
Pokaż teraz twoją armatę.
Dobra.
No, to tyle na dzisiaj.
No, no, no.
Ja
Podobnie, podobnie.
Ale ja strzał dałem. <laughs> Dobra, come on. Bad score. Gdzie koguty? Be clear, I think.
Drugi ban, drugi mit.
dziewiętnaście miesięcy współpracy zajebistej pozdrawiam Izakowo S A.
Come on, be. Ole pecha. Stop! <laughs> Łatwa giera. Kurwa, te granaty są zgubne. Na szczęście ja se klikam, tak o. Ej, selele, Filipe.
Wiedziałem, Bongowski, że to ugrasz. Wiedziałem.
Wiedziałeś? To może jakiś klanik, jakiś miksik, coś tego.
Wiedziałem, od razu. No kurwa.
Jakiś lanik?
Lecimy od lat.
Prawda jest, Jędrek, to prawda. Helek włoski troszkę podszlifowany, pronto. Pronto, grazie mille, grazie. Molto bene. Vacanza, macchina. Paputo. <laughs> Lando Norris! Dwie kawy, nie mogę spać. C S, lecę jak ptak.
Kurwa!
<laughs>
Ja przy... Na sajcie.
Nie, odjebany on jest!
To wyjaśnił nas z armaty.
Esa.
Ładnie.
Klanu szukam, Filip. No to lecimy. Let's go, guys. Wszyscy Polacy, czy ktoś... Everybody from Poland or...
Wszyscy.
Everybody.
To git, to możemy mówić normalnie. Gdzie ja go słyszałem? Ty słyszałem tu.
Tupnął ci.
No to gdzie on poszedł? O kurwa.
Jechanka.
Leci. Łatwiutko.
Tam idzie.
Short jest.
Koryto. I mit. Idę się ku szybko.
W korytarzu.
Nice. A i defa nie podniosłam. Szkoda. Jeden schodem wyszedł. O, sorry. Nice. Nic więcej.
Ładne.
Danki. Nie no, on jest pięćdziesiąt mniej banan.
Boiler.
Nie no! <laughs>
Dywany chyba ci poszedł.
Raz, raz, raz.
Jeszcze jeden. Jak zjebałem. Nice, Filipek! Serio? Te same typy czasami się trafiają, czasami mają te same.
Siema Pago
Jeden na drewnie.
jeden sześć.
Lecisz.
Rampa jeden, rampa jeden, low. sześć H P. Nie żyje już.
Wracamy, panowie, tylko zwycięstwo! R K jest huwdu.
Jeszcze jeden koryto. Nice.
Uuu.
Rampa W P.
Leży. Bomby. Dziękuję za donate. Kurwa, gdaka mi tu coś, no. To specjalnie, żeby mnie nie byli widać. Za mało ogniem się chowam. BOOM! Headshot.
Stairs up. Nice, bomba. Magii będzie jakieś.
Gdzie ich macie?
Ale sufitówkę zajebał elegancką. Auto jeden banan.
Już by weszli?
Jeden a, a banan, nie. Czeka na ciebie.
Awkę ma.
Mógł do respa wejść. Na la colazione dzisiaj? Teraz jem obiad na la colazione, bo zjadłem dzisiaj w maku wieśmaka. Wakacje byłem na Sycylii. Fajnie. Pobalowałem? Nie. Emerycko. Sens czterysta... Sens... Nice!
Dobrze, Filip.
Sens dwa dwadzieścia pięć, D P I czterysta.
To chce W P?
No daj, ja zagram. Dzięki.
A wy ziomki wszyscy, czy po prostu tak się spotkaliśmy, Polacy, piątkę?
Nie no, ja z ziomkiem gram.
Ale wszyscy się nie znacie w czwórkę.
Nie, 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 ja z fioletowym.
Ja solo. A, no tak, kolacja ze śniadanie po włosku.
Fioletowy to biały, tylko mikrofon mu nie działa.
Tak?
No.
Zeskanowałem na drewnie. Co to jest? Czemu dwa asysty dostałem? What the chuj.
O kurwa. Banan dwadzieścia pięć H P.
Fokus, fokus! Dwóch tylko.
Rampa, rampa, rampa. Na mida poszedł.
Kurwa. Hesa!
O, Pongowski.
Ho, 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 ho! Surprise, motherfucker.
Cheater jebany.
Na remis.
No i comeback zrobiliśmy.
No, jeszcze ostatnią.
Ale kombat.
Elegancko. Ale że jest mocarny. Ale zaczął uciekać! Ale zajmowałem ją. Napisać sobie, jak nie wygram, Roran? No i wygrałem.
Na drewno.
Pongowski, kleimy coś, co?
A jak? Możemy.
No. To po challenge'u.
Ale Ameryka czy Polska?
Rampa.
Możemy kurwa i na Afrykę.
Dawaj, wygramy to. Fokus.
Mida podchodzi.
trzydzieści siedem minus domek, domek masz.
O kurwa! Co?
Ładnie. Jeszcze jeden był gdzieś w domku.
Trzymam B. Mam zero. Skamp się i wygramy.
Jeszcze ładnie.
Nice!
Nice.
Elegancko! Uhu! <laughs>
Dobra, dzięki za gierkę. Jakby co, tak ściśle mówiąc, to nie jestem Neo.
No jak?
Bo nie wiem, czy wiesz, no.
Nie troluj. <laughs> Awans!
Widziałem, że ludzie się trolują, nie?
E, tam. Wszystko git. <laughs> Nie, nie jo. Mamy awans! Ładna gierka, ładny comeback, awansowałem. Mamy to. Comeback zrobiliśmy, zobacz jaki comeback. Ile rund z rzędu wygraliśmy? Nie wiem, bo ciężko mi to obliczyć aż. Ale wygraliśmy dużo rundów. Ale piękny ranga, to już jest moje, to już jestem w swojej randze. Nie no, po takim meczu trzeba jeszcze pyknąć, trzeba jeszcze pyknąć. Nie, trzeba jeszcze jeden pyknąć. Nie no, ale to było dobre. Awans z Neo i ekipo polską szybkiego reagowania.